Trzęsie. Trzęsie tym mostem. To nie mrok, ale jest ciemno, a ja nagrywam wideo w cztery K i trzydziestu klatkach na sekundę. I przemieszczam się stabilnym, równym krokiem. Optyczna stabilizacja powinna tu pomagać. Jest też taka prawda, o której wam nie powiedziałem, że mam dwa telefony w rękach i jeden z nich nagrywa to samo ujęcie w znacznie szerszym kącie i ze znacznie większą jasnością. Z drugiej strony przez to traci trochę naturalność tej scenerii w porównaniu do drugiego telefonu, który jednak jest też na tyle ciemny, że raczej nikomu by się to wideo nie podobało. Ale opinia pozostanie opinią. Takie trasy w Warszawie górskie. Jakbyśmy w parku krajobrazowym byli jakimś. Albo lepiej w górach. To się śmiejesz. Nie, nie śmiej się. Fajnie. Wideo w cztery K i trzydziestu klatkach na sekundę z C M F Phone dwa Pro.
Nagrywanie w rozdzielczości cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę. Przejście między obiektywami. Choć tutaj wydaje się, że faktycznie fizycznie przełączysz też obiektyw w tańszym telefonie. A w Motorola nie mam tego wrażenia, szczerze powiedziawszy. Maksymalny zoom jest dwudziestokrotny. W takim Nothingu jest ośmiokrotny, ale to całkiem zrozumiałe. No i tak. Ok. Jest jednak przełączenie obiektywu. To jest swobodny, powolny spacer. Stabilizacji optycznej tutaj za dużo nie przetestuję.